Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Minecraft. I możecie się zastanawiać, KRISU, co ty zrobiłeś, dlaczego jesteś w innym miejscu niż byłeś w poprzednim odcinku. A no właśnie dlatego, ponieważ znajdujemy się na naszym starym świecie, znaczy nie na starym świecie, tylko na starym save'ie, znaczy seedzie, bo postanowiłem, że ten seed, ten save, znaczy się będę po prostu pomału poza odcinkiem sobie odbudowywał. Na pewno domek będzie inny, bo tamten mi się nie podobał. Zastanawiacie się pewnie dlaczego, ponieważ w poprzednim odcinku mówiłem, że nowy świat, nowe wyzwanie, ale gdzieś po prostu najlepiej mi się grało na tym świecie, gdzieś na innych nie potrafiłem się odnaleźć, a tak naprawdę tutaj miałem jeszcze wiele projektów w głowie. Tak więc będę się starał, żeby nie było na odcinku tego samego, co było w poprzednich odcinkach. Ja sobie po prostu będę poza odcinkiem właśnie tutaj wszystko pomału zdobywał, a wam po prostu będę pokazywał najciekawsze momenty, tak? No trochę jednak tutaj będzie odbudowy. Na pewno ten statek trzeba będzie odbudować, tą latarnię. Na pewno wszystko nie będzie takie samo jak było, ale postaram się, żeby to wszystko wyglądało właśnie jak najlepiej. Przejdźmy się w ogóle do miejsca, gdzie był nasz stary domek, <clears throat> którego na pewno wybuduję w tym samym miejscu, ale domek całkowicie będzie inny, ponieważ tamten mi się średnio podobał, był po prostu jak dla mnie trochę zbyt duży i było zbyt mało miejsca w środku i po prostu będę chciał zniszczyć całkowicie tą górę. Tą górę całkowicie gdzieś dotąd, nawet tam trochę to tak samo zrównać właśnie do zera i zbudować sobie jakiś taki fajny, mały, skromny domek. I tak jak tam była ta farma żelaza, będzie tutaj, gdzie był ten portal, tak samo będzie farma wełny, tak samo, tam ta wieża, statek, tutaj ta farma prochu i tutaj nasza farma jedzonka. To wszystko będę się starał właśnie w jak najszybszym tempie właśnie rozbudować. Dobra, chodźmy w sumie najpierw zajmiemy sobie jakiś w sumie domek villagera. No niech będzie w sumie ten tutaj na dole. O, akurat mamy wodę. Dobra, ale zrespiło mnie, powiem wam, całkowicie w innym miejscu, bo zrespiło mnie na tym drzewie tutaj. Dobra. To będzie nasz domek. Postawmy sobie crafting. Zróbmy sobie chlebka. O.
Dlaczego by nie? I akurat starczy nam jeszcze na 3. Mamy kamień, to można sobie wykopać trochę kobla. A to w sumie można się wkopać, żeby tutaj nie dziurawić góry. To można się delikatnie wkopać. To zniszczmy i wkopiemy się tutaj. O. Wiem, że kopię. O nie, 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 nie. To jest ta woda, to wkopmy sobie tutaj. O. Bo to będzie i tak taki domek w sumie tymczasowy i tak, to tam wiecie. Nie przeszkadza mi to, że tutaj będę dziurawił, a nie chcę dziurawić sobie właśnie góry. Dobra, i tutaj można lecieć, zrobić sobie właśnie taką malutką jaskinkę jakby. I ten. I właśnie wykopać sobie troszeczkę kobla. Tak jak mówię, poza odcinkiem będę chciał pomału to odbudowywać. Będzie mnie czekało naprawdę trochę roboty. Nie wiem jeszcze od czego zacznę, ale myślę chyba, żeby zbudować statek, wieżę, bo to jest tak naprawdę, wiecie, najprostszy tak naprawdę sposób, żeby cokolwiek zacząć, bo tam nie potrzeba było dużo surowców, tylko właśnie drzewo, kamień, węgiel tak naprawdę. To tam dużo nie potrzeba nam było do tego właśnie surowców. Dobra, wyjdźmy stąd, poróbmy sobie jakieś podstawowe narzędzia. Tak jak mówię, nie wiem dlaczego, ale gdzieś na tym świecie grało mi się po prostu najlepiej. A jeszcze zapomniałem w netherze, tak samo przecież miałem trochę właśnie tych budów, ale to mówię, nie wszystko naraz, pomalutku wszystko się, tak jak mówię, odbuduje. Pomalutku, trochę czasu. Ten odcinek będzie taki, wiecie, stricte, jak to się nazywa, taki poglądowy, po prostu wyjaśnić o co, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Myślałem, żeby pójść w tym odcinku do kopalni, ale jednak nie, bo po prostu chcę jak najszybciej, wiecie, ten odcinek nagrać i brać się po prostu za budowę innych rzeczy, po prostu odbudowywać to wszystko. A nie wiem nawet, czy by w sumie starczyło czasu na pójście do kopalni w tym odcinku, jeszcze się zobaczy. Dobra, to mogę tu dać, to tu, to ryba tu, to tu. I to mogę sobie wszystko zostawić, patyki to tu. Tą siekierkę tak samo, bo mi nie będzie potrzebna. I chodźmy w sumie zobaczyć, co jest ciekawego we wiosce. Bo już w sumie dawno mnie tutaj nie było i zapomniałem, jakie tutaj się rzeczy w sumie brały i respiły w skrzyniach. Tutaj mamy, widzę, jakąś skrzyneczkę. Mamy chlebuś. O, w sumie łóżko sobie weźmiemy. Łóżko sobie weźmiemy. Dlaczego by nie? W sumie mogłem ten domek zająć, bo jest w sumie większy, ale dobra. Zajmiemy sobie ten domek. Łóżko, łóżko, łóżko. Dobra, tą kopalnię zabudujemy, bo ona nam w sumie już potrzebna nie będzie. Bo to była tylko taka startowa i ustawmy sobie punkt odradzania. Okej. O, chodźmy w sumie trochę pokopać drzewska, bo dlaczego by nie? To w ogóle zniszczmy, żeby to jakoś tej elegancio wyglądało. Kurde, jak sobie pomyślę, ile mnie tej czasu czeka odbudowywać to wszystko, to naprawdę masakra. Dobra, zniszczymy sobie parę drzewek, bo nawet powiem wam, na tamtym świecie oglądałem, szedłem trochę dalej w świat, szukałem jakichś nowych, ciekawych biomów, ale wszystko, co mi się pokazywało, to było po prostu albo właśnie ten biom, co tutaj mamy, nie wiem, jak on się nazywa, ta pustynia taka pomarańczowa, albo biom zimowy, albo ten taki górzysty, ten taki tak samo zimowy, ale ten drugi. I odpuściłem, mówię, stworzymy sobie taki sam save, znaczy nie save, tylko taki sam seed i ja sobie tutaj pomału będę wszystko rozbudowywał. Chodźmy się przespać, bo już się robi noc. Tak więc chodźmy do łóżka. I ten odcinek, nie wiem, czy tamten odcinek poprzedni zostawię na kanale. Chyba tak. Ale ten odcinek już nie będzie jako sezon drugi, tylko chyba go dopiszę jako sezon pierwszy. Dalej jako sezon pierwszy będzie kontynuowany. Chyba tak, żeby po prostu wam się nie myliło, że po prostu sezon drugi, a jest całkowicie co innego. Więc chyba właśnie zostaniemy przy tym sezonie pierwszym. Dobra, wydobędźmy sobie jeszcze trochę tego, bo jednak na start chlebek nam się przyda, żeby nie trzeba zabijać zwierzątek, bo jednak owce będą nam bardzo potrzebne, a nie chcę ich zabijać. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj nie mamy ani jednej skrzynki, okej. Tam jest ta skrzynka, którą już zebrałem, bo to była ta początkowa.
Którą mieliśmy. W sumie te świnki możemy sobie pozabijać. Czy ja tak doskoczę? I hyc, a parkour. Okej, giniesz. Giniesz. Okej, w ogóle ostatnio na kanale zacząłem się bawić tak samo w shorty. Właśnie tam już było parę z FIFA właśnie, bo sobie niedawno tak samo zacząłem grać i z Elden Ringa właśnie najlepszy sposób na ekspiarkę. Więc jak ktoś nie widział i gra sobie w Elden Ringa i chce sobie trochę wyekspić postać, to jest naprawdę najlepszy sposób w sumie na początek rozgrywki. W sumie nie na taki początek, ale no na taki praktycznie początek rozgrywki, jakby ktoś chciał, to może sobie zerknąć. Tam jest właśnie short nagrany. Dobra, tutaj żeśmy byli. Okej, przeróbmy sobie to jeszcze na pszenickę. Tutaj, o, ho, ho. Ile tutaj tego mamy? No tego się nie spodziewałem, że aż tyle. W sumie jabłka się nam bardzo przydadzą, powiem wam. Bo żeby sobie stworzyć złote jabłka. W sumie nawet nie pamiętam, czy ja w tym domku go w sumie sprawdzałem, żeby właśnie go przeszukać w te złote jabłka. Dobra, odnieśmy sobie to do skrzynki. W sumie to będzie na tyle w tym odcinku chyba. Zróbmy sobie chlebek. Chleboszczoka. Okej. To tu. I akurat starczy nam jeszcze na jednego. Dobra, to co nam niepotrzebne? To jest nam niepotrzebne, to, to, to. W sumie mamy stak chlebka, to i to tyle. Dobra. Dobra, tak więc w sumie to by było na tyle w tym odcinku. To jak mówię, poza odcinkiem będę sobie tutaj brał i budował tutaj to, co było na poprzednim świecie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.